Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić tło pod menu yy, do Avilli. Więc będzie nam taki potrzebny jeden program, który możemy pobrać na My Samsung Avilla. Poza tym dam to w opisie. Kiedy to o, pobierzemy, będziemy mieli taki o program plus, ta, plus parę zdjęć i instrukcję. Włączamy ten program. Wybieramy tło, musi być koniecznie rozmiaru dwieście czterdzieści na czterysta. Odtwarzamy i na razie to by wyglądało tak o. Teraz wy, wybieramy takie pole, które również jest w paczce, ale można zrobić własne. I teraz to mniej więcej wygląda tak o. I teraz yy, w waszej komórce tło pod menu będzie tak o wyglądało. Żeby zapisać, mm, trzeba wpisać tego nazwę, na przykład powiedzmy mm, walec kropka J P G. Musi być J P G, żeby wyszedł, żeby wyszło zdjęcie. I zapisujemy. Teraz odtwarzamy, mamy takie zdjęcie. Później wrzucamy to do swojego telefonu. To już chyba każdy wie, jak to zrobić. I w ustawieniach, tam gdzie jest styl głównego menu, ustawiamy to i będziemy mieli już piękne tło. Dziękuję, dobranoc.